Tak wyglądały początki tego projektu. Na pierwszym etapie sprawdziłem, czy jestem w stanie wysterować wszystkie elementy z pięciu woltów. Kolejnym etapem było uruchomienie licznika. Na początku licznik był sterowany z przycisku w celu tylko sprawdzenia, czy działa. No i jak widać, zlicza poszczególne impulsy. A to jest sygnał generatora, który już potem będzie automatycznie zliczany przez licznik. Tu już wszystko złożyłem w całość, jak widać działa. Na razie przelot śrutu symuluję śrubokrętem, aczkolwiek wyraźnie widać start licznika i stop licznika. Start, licznik zlicza i stop. Reset i ponownie start, stop. Kolejny test. Tutaj sama elektronika się nie zmieniła. Zmienił się tylko układ pomiarowy. Zamontowałem już elementy pomiarowe w rurce. Jak widać, start licznika i stop licznika. No i wreszcie pierwsze testy praktyczne. Na razie czujnik, tak jak widać, jeszcze jest w stanie surowym. Do testów użyłem wiatrówek łucznik wzór siedemdziesiąt, mam dwie sztuki, jedną ze słabszą sprężyną, drugą z silniejszą. Użyłem je dlatego, że mają taką na lufie, na końcówce lufy zewnętrzną kryzę, która idealnie pasuje do rurki i dzięki temu nie bałem się, że sobie przystrzelę palce. To jest ta wiatrówka słabsza z oryginalnymi sprężynami. No tak jak widać, prędkość wylotowa koło stu do stu dziesięciu metrów na sekundę. Chronometru nie porównywałem z żadnym innym, więc pomiary, które tutaj podaję, to są pomiary orientacyjne, aczkolwiek według mnie bardzo wiarygodne. Natomiast same obliczenie energii jest zrobione w oparciu o masę pół grama, czyli taką standardową dla śrutu. Śrut, jaki używam, to jest taki klasyczny śrut turecki. No i teraz będę przeprowadzał testy na drugiej wiatrówce. Jest ona silniejsza, to już czuć przy ładowaniu, przy napinaniu sprężyny. Ma ona tak zwaną sprężynę tuningowaną, pojedynczą o grubszym drucie trzy przecinek dwa milimetra. Chronometr już widać pokazuje inne cyfry, trzysta dziewięćdziesiąt, czyli niższe w stosunku do tamtych, które pokazywał wcześniej. On, chronometr pokazuje czas przelotu śrutu między czujnikami, więc czym mniejsza cyfra, tym krótszy czas przelotu, co oznacza, że śrut ma większą prędkość.
Wynik pięćdziesiąt dwa, no to to wychodzi po obliczeniach prawie tysiąc metrów na sekundę, oczywiście jest to błąd. W tym momencie jeszcze nie wiedziałem, z czego ten błąd wynika, aczkolwiek zaraz się okaże. Okazało się, że druga czujka wypadła po prostu z rurki w momencie uderzenia wiatrówki o rurkę. No i w związku z tym pomiar został przerwany zaraz po wystrzeleniu, więc czas był bardzo krótki. Natomiast po włożeniu czujnika, jak widać, urządzenie zaczęło pracować stabilnie. No i tak całość wygląda po włożeniu do pudełka. Pudełko standardowe, takie elektroniczne, uniwersalne. Po jednej i po drugiej stronie zamontowałem gniazda, dzięki temu mogę zmieniać zarówno czujnik, jak i sposób zasilania urządzenia. Urządzenie jest zasilane z pięciu woltów, nie trzeba żadnego dodatkowego zasilania, więc mogę je na przykład zasilać w terenie z takiego przenośnego powerpacka, który akurat w tym wypadku posiada jeszcze ogniwo fotowoltaiczne, czyli mogę go podładować z energii słonecznej, bardzo użyteczne urządzenie w terenie, aczkolwiek można wykorzystywać jakiekolwiek inne urządzenie, które posiada po prostu U S B, no bo tam jest podciągnięte pięć woltów. Teraz przeprowadzam testy tej słabszej wiatrówki posiadającej oryginalną sprężynę. Tak na marginesie ta wiatrówka jest słabsza w stosunku do tej ze sprężyną tuningową, aczkolwiek dużo przyjemniej się z niej strzela, taki stabilniejszy jest ten strzał, więc moja opinia jest taka, że nie polecam tych sprężyn tuningowych. Teraz oddam parę strzałów z tej wiatrówki silniejszej.
Kolejną wiatrówką, jaką przetestowałem, jest karabinek I S trzydzieści osiem produkcji radzieckiej. Ma on około trzydziestu do trzydziestu pięciu lat, od początku jest ze mną, posiada oryginalną sprężynę i tak jak widać, czujnik już jest zamontowany na takiej prowadnicy, ponieważ wiatrówka ta nie ma tej zewnętrznej kryzy i już nie jestem taki odważny, żeby trzymać ją w ręku. Wartości podawane przez chronometr są już niższe, a zatem oznacza to, że prędkości wylotowe śrutu z tej wiatrówki są już wyższe w porównaniu nawet do tego silniejszego łucznika. Do testu wykorzystałem wyłącznie wiatrówki sprężynowe. Wynika to z tego, że po prostu w domu najłatwiej obsługiwać, nie trzeba po załadowaniu pojemnika C O dwa w całości go wystrzelać, no a w domu jest to trudne. Natomiast jak kiedyś będę w terenie, no to przeprowadzę testy i pozostałych wiatrówek, które posiadam, no i wtedy ewentualnie umieszczę filmy. Na koniec jeszcze zasiliłem urządzenie z ładowarki Samsunga, ładowarki do telefonu, dokładnie tego, którym robię ten film.
No i strzał po przerwie znowu bardzo stabilny i podobny do poprzednich wynik.